Tyś jak wiatr w swej naturze, Tyś jest twórcą wszystkich nas. Światłem swym rozświetlasz drogę, która prosto wiedzie w nas. Tam, gdzie źródło Twej miłości, gdzie radośnie płynie czas.
Misjonarze Oblaci Maryi Niepokalanej na dzień dzisiejszy pracujemy w 72 krajach świata. To jest oczywiście w ujęciu takim globalnym całego zgromadzenia, które jest zgromadzeniem międzynarodowym, z czego Polacy w 34 krajach świata.
Wciąż widzę Cię, miłość mnie uwiodła. Jezu, jakże to możliwe jest.
Ja pracowałem w Republice Środkowoafrykańskiej wśród Pigmejów, więc to jest kompletnie inny świat, inni ludzie, inna kultura. No, nie można porównać, prawda? Kulturowo, mentalnie, językowo to jest zupełnie inna rzeczywistość. Bardzo często kładzie się nacisk na tą pomoc materialną. Ona jest ważna, ona jest potrzebna. Wsparcie szkolnictwa, wsparcie tego wszystkiego, co dotyczy ochrony zdrowia, edukacja, zwłaszcza kobiet, dziewcząt, to jest bardzo potrzebne, ale wydaje mi się, że to, czego ludzie potrzebują najbardziej, to jest właśnie to, że ktoś nimi się zaciekawi, ktoś zapyta, czym żyjesz, dlaczego tak żyjesz, dlaczego tak robisz.
Właśnie takie wolontariusze świeccy głoszą Ewangelię przez dawanie świadectwa życia i wiary tam, gdzie pracują.
Jak masz na imię? Paweł. No, jaka odpowiedź?
Postaraj się, Paweł, dobra.